Niech żyje bal, bo to życie bal jest nad balem.
Jest wieczna, chociaż to nie jest tylko, nie tyczy się to tylko też Maryli, ale całego wtedy pokolenia, które tworzyło naszą historię.
Na zakręcie. Uzależnienia, przemoc, problemy społeczne. W studio goście, opinie, wywiady, komentarze. To wszystko po to, aby nieść pomoc. Nieść pomoc każdemu z nas.
Wesprzeć dzieci i rodziców, rodziny w ogóle.
A tylko 1/5 sięga po na przykład miejsca też, w których wypowiadają się eksperci.
Premiera środa, godzina 21:20.
Spodnie piramidy i wciągnięty w nie szeroki podkoszulek albo nie daj Boże hawajska koszula. To jest to, co ja uważam za najbardziej